Cześć wszystkim, witam bardzo serdecznie w niedzieli ze Stuu i pewnie sobie myślicie, ale Stewart, jest dzisiaj wtorek. I dokładnie tak jest, bo w niedzielę nagrywałem bardzo fajny film z mamą, taki prank na mamę zrobiłem, niebawem się pojawi, więc możecie czekać coś zajebistego. I dzisiaj też będzie malutki, śmieszny prank w tym filmiku, ale do tego zaraz przejdziemy. Przede wszystkim mama do mnie przyjechała w niedzielę, więc po prostu nie chciałem na siłę nagrywać. Wiem, że mają być filmy co dwa dni, ale chyba nie zabijecie mnie za to, że po prostu nie chcę na siłę nagrywać tych filmów, jak po prostu mam inne rzeczy do robienia. Ale staram się. Więc jest dzisiaj i za dwa dni będzie, i za następne dwa, i do lipca mamy nowe filmy przygotowane. Ale teraz zaczynamy. Możecie kliknąć tutaj, klikajcie to, co wyskoczyło, żeby subskrybować, być na bieżąco, bo teraz zmienili to, więc klikajcie w to i możecie zobaczyć. I subskrybujcie, będziecie na bieżąco z wszystkimi rzeczami. Za każdym razem rozwalacie system. Ostatnim razem było sto dwadzieścia dziewięć tysięcy sto dwadzieścia dziewięć łapek w górę. Po prostu rozpierdziel, więc mam nadzieję, że dacie radę dobić coś podobnego. Może tam siedemdziesiąt siedem tysięcy siedemset siedemdziesiąt siedem w tym odcinku. Jak już zrobiliście łapeczkę, to ja zaczynam i miłego oglądania. No i czas, moi drodzy, zobaczyć, co my tu mamy. I nie, spokojnie poszukiwać, nie podkradam ci serii. Mam tutaj jednak, dzięki za podanie, fanarta i jednak są fanarty, więc jak chcecie wysłać swojego fanarta, możecie wysłać na adres w opisie, to jest Mysłowicka dwa A. Ja tam nie mieszkam, więc jak pójdziecie tam, to i tak mnie nie znajdziecie, więc no. I to jest od nie wiem kogo, zaraz się dowiemy, co tu fajnego, ale bardzo ładnie zapakowane, od razu mega propsy. I dobra, trzy, dwa, jeden. Ale zanim zaczniemy, mam za sobą licznik subów, to piszę dokładnie ile mam subów. Jeśli chcecie dołączyć do ekipy i do rodziny, to klikajcie teraz tutaj górnym prawym i będziecie mogli subskrybować. Wtedy wiecie, kiedy wstawiam nowe filmy. A mnie teraz interesuje to, co... A mnie teraz interesuje to, co jest tu w skrzynce. Piszę, zgadnij co to. O kurde. Dobra. Herbata. Zawsze na propsie. Owocowa, zajebiście. Herbata czarna, dobra, okej, okej. Dobra, ciśniemy dalej. Bardzo ładnie to jest zrobione. Jest dużo takich jakichś... O, ale fajnie to wygląda. Mamy takie papierki. I tutaj mamy możliwe, że, że są rakotwórcze. O nie! <laughs> Już wiem, co to będzie. Ta paczka jest od Julii, więc bardzo dziękuję Ci, Julia. Zaraz, no, otwieram to. I w środku są opaseczki. Justyna! <laughs> Patrz, jakie fajne opaseczki dla Ciebie. Patrz. Masz, <laughs> załóż je. Jej! Dobra, dzięki. Najczęściej się ją pije. A, mam zgadywać, co to jest! <laughs> Wcale nie pisało tak na pudełku. Na, najczęściej się ją pije, gdy jest zimno. Jest zimno, jest zimno. Kakao. Hot chocolate, kurde. Obstawiamy się z Justyną. Kurde, jak mam rację i jest, kurde, kakao, to dostaję łapkę w górę. Jak jest herbata, to Justyna dostaje komentarz. Gorąca czekolada, miałem rację! Wii! To jest to samo. Kakałko. Kakao! dwadzieścia pięć procent kakao, więc dwadzieścia pięć procent miałem racji, więc dwadzieścia pięć procent łapki w górę możecie zostawić. Dziękuję bardzo. Oj, tu mam wyzwania jakieś. Uśmiechnij się do przyjaciela lub przyjaciółki i powiedz, dobrze, że jesteś.
Następnie jest gorszy od cytryny. Kwas cytrynowy. No to, to, to mogłem się domyśleć, ale nie domyśliłem się.
Weź, wypij, wypij.
Wypij, wypij, wyzwanie od widzów, wyzwanie od widzów, wyzwanie od widzów.
No weź, możesz możesz to zjeść, nic ci się nie stanie.
Jak chcecie, żebym to zjadł, to możecie napisać w komentarzach to jako wyzwanie, może zrobię w następnym odcinku. Nie, nie otwieraj! Zepsuła Justyna wszystko swoje wina teraz to nazywała.
Ale jest dużo. To weź na palec trochę i wtedy.
Ja pierdzielę.
Dubiel, dubiel.
O! A czemu... Oj, to jest okropne, to jest hardcore. Ej, mogę zrobić pranka na mamę z tym. Wlać jej cały do herbaty czy coś.
Do, do kawy.
O, do kawy. Ej, więc napiszcie, czy mam to zrobić, czy nie, bo to może być też fajny. Kwas cytrynowy. Taki mini prank do następnej niedzieli ze Stuu. Tutaj przetnij, ale najpierw odwróć. Ale mnie sprankowałaś. Tu coś pisze na samym dole. Nie! Nie! Będziesz sprzątać. Wiesz, że ja, wiesz, że to będzie... Kto, ty zamierzasz to sprzątać? Uważasz, że to jest śmieszne? Śmieszy cię to. Ziom, zdajesz sobie sprawę, co tu się właśnie wydarzyło?
Jej.
Wiesz, że jeszcze mam filmy do nagrania dzisiaj.
Przykro mi.
Przestań już, Justyna. Przestań naprawdę. Podpaska masz, proszę. Podpaska dla ciebie. Gdy jest zimno, wystarczy to małe cudeńko, aby cię rozgrzać. Chcesz też herbata? Co to jest, kurde? <gasps> Wow, ale ciepłe.
Pokaż.
Nie.
Pokaż.
Ale zajebiście ciepłe. Nie, zajebiście ciepłe jest. Ej, na początku żartowałem, ale teraz serio jest ciepłe. Naprawdę jest ciepłe.
Co to jest?
Nie wiem, ale jest ciepłe. Naprawdę jest ciepłe, ludzie. Ja myślałem, ja żartowałem na początku i tak sobie bawiłem, myślałem, że to jakaś herbata. Jak się kiedyś wybiorę na Antarktydę, to na pewno wezmę to. Dobrze, i to by było tyle na dzisiejszy fanart. Dzięki, Julka, było bardzo fajnie. Jak chcecie wysłać swoje fanarty na odcinek, możecie wysłać na... Możecie wysłać na... Możecie wysłać na adres na dole. A teraz lecimy dalej. Dobra, więc komentarz tego tygodnia, chociaż w sumie teraz jak to przemyślam, to jest dwa tygodnie, bo to dwa tygodnie mamy niedzielę ze Stuu, ale no, w każdym razie, no i tak jest wtorek. Nie wiem, czemu macie ciągle te siekiera motyka, ale zwy... czy pierwszy raz czytam to, więc nie, nie, nie zabijcie mnie. Siekiera, motyka, linka, drut, a dubiela boli fiut.
Dobra, teraz mamy dziwne rzeczy. Jak wiecie, te wszystkie rzeczy, dziwne rzeczy i fanart, nic nie wiem co to jest, to kupuje Justyna przed odcinkiem, ja się dopiero dowiaduję tutaj, więc jeśli będzie bardzo słabe, to nie jest moja wina. <laughs> Dobra, lecimy z pierwszą rzeczą. Pierwsza rzecz to...
Aha, późno.
O nie! <laughs> Nie! Żartujesz? Ale zajebiste! Ale zajebiste! To, ale fajne, ale ja nienawidzę szerszeni takich rzeczy. Fuj, patrząc, uff, jak na to patrzę, to jest mi źle, fuj, wszędzie go widać. Nie wiem, po prostu miałem taką historię mega posraną, jak byłem młody. Wpadłem do takiej dziury, znaczy skakałem po takich, w takich dużych kulkach siana i pakują je w takie torby, tak mniej więcej tego rozmiaru jak ten stół. I taka trawa jest mega długa, nie? I wpadłem do trawy, do ulu i taki kurde szerszeń mnie gonił, złapał mnie, strzyknął mnie w ucho, a przy okazji leciałem przez sporo, strasznie sporo tych e, roślin, które cię kują i byłem cały ukuty. W ogóle po prostu koszmar, yy, koszmar taki był po prostu, jak byłem młody. Miałem, nie wiem, z dziesięć lat wtedy i od, od tej chwili po prostu nienawidziłem szerszeni. Dobra, po pół godzinach zmarnowania pieprzonego czasu na te głupie gówno, które przede wszystkim przyszło zapakowane w pudełku, źle zapakowane, niektóre części już było, były złożone w złej kolejności, to nie dość, że było złożone w złej kolejności, to nie da się kurde nóg włożyć i wyobraźcie sobie, że nie mam sześć lat, a to jest kurde zabawka dla sześć lat. Wszystko tu się jednak kurde coś połamało, tutaj jakaś część kurde beznadziejna. Wiecie co? Nie złożymy tej pszczoły i absolutnie nie warte pięćdziesiąt złotych, a jak ktoś by kupił to dla swojego dziecka, to bardzo, bardzo im współczuję. <laughs> A, dobry! Dobry Kirby. <laughs> Dobrze. <laughs> Niestety Kirby dostał ostry strzał od szerszenia. O, jednak jest walka.
Oj, nie gryź tego kota, proszę.
<laughs> Następna ciekawa rzecz jest basket desk. Yeah, basket desk. Zobaczymy, co to jest, o co tu chodzi. Chyba już wiecie. I słuchajcie, zobaczymy, jak to faktycznie wygląda. Z tego samego sklepu, więc nie spodziewam się cudów. Ale zobaczymy. Dobra, jest tacka. To wygląda trochę prościej do złożenia. Ciśniemy. O, już widzę pierwszy problem. Zaplątanie. Dobra, mamy to. No i dobra, tu chyba prosta sprawa. Kurde.
Jest! Jest! <laughs> To się przynajmniej udało złożyć. Ej, to jest zajebiste. Ja bym nawet nagrał odcinek z tego osobna. Jak chcecie, to dajcie znać. Słuchajcie, i to na polega na tym, że trzeba tak zrobić. Uuu. Joj! Do dwóch razy sztuka? Nie, nie będzie. I trzecie. Dobra, przechodzimy dalej. Dobra, teraz czas na małego pranka. Znaleźliśmy coś w sklepie z Justyną i stwierdziliśmy, że zrobimy Kermiemu pranka. Ogólnie on strasznie lubi, jak rzeczy się ruszają, chodzą i ostatnio mieliśmy takiego pająka, który chodził, ale tym razem kupiliśmy myszkę, którą my możemy kontrolować przez taki mały pilocik. Więc zobaczymy, jak zareaguje na to. Tam leży teraz, jeszcze nie widział. Ale zaraz puścimy myszkę potajemnie i zobaczymy jego reakcję. Ale będzie śmiesznie. <laughs> Złapał za kółka i gryzie. Dobra, czas na zdrapkę. Mamy zdrapkę. Trzymamy kciuki, żeby była duża wygrana, bo leci to na dobry cel. trzy, dwa, jeden. Wyszukiwamy wygrywające liczby. Coś czuję, że będzie grubo dzisiaj. Trzymajcie kciuki. trzydzieści, zero dziewięć, czterdzieści dziewięć, czterdzieści siedem i dwanaście. Jak zobaczycie, ludzie, proszę Państwa, jeden z tych numerów to oczywiście mamy wygrane od razu i szukamy. Pierwsza linia, zdrapujemy. trzydzieści dziewięć, nic, dwadzieścia dziewięć, nic, jedenaście, sześć i czterdzieści dwa, kurde, czterdzieści osiem, czterdzieści sześć, zero pięć, osiemnaście, czterdzieści sześć, czternaście, nic, dalej nic. Ale ciśniemy dalej, jeszcze z nadzieją, że coś tu się wy... O kurde, dziesięć tysięcy, ale by grubo. W końcu, wiesz, jak robimy zdrapkę cały czas, to w końcu musimy coś dobrego wygrać. dwadzieścia cztery, trzydzieści dwa, trzydzieści jeden, trzydzieści, dziewiętnaście, o nie, dziewięć mamy, dobra. Trzymajcie kciuki, ostatnia szansa, żeby coś wygrać. Na razie chyba w każdym odcinku coś wygraliśmy, więc może być szansa, że po prostu w końcu nie wygramy. No chyba wygląda na to, że nic nie ma. To jest dwadzieścia pięć. Ostatnia szansa musiałoby być to czterdzieści dziewięć. O, o, a i co myślicie? osiemdziesiąt złotych by było. Jest taka szansa. Fajnie by było. Strapię troszeczkę. Nie. Proszę Państwa, moi drodzy. czterdzieści trzy.
Wyzwanie od widzów i to wyzwanie będzie takie, <laughs> chociaż nie wiem, czy, czy dokładnie co ta osoba miała na myśli pisząc to, ale jesteście szaloni albo po prostu nie umiecie pisać. Pomaluj się na rudy. Co do końca to znaczy? Nie wiem. Ale spróbuję zrobić to, co uważam, że to mogłoby znaczyć dla was, więc tutaj macie efekty. Dobra, więc żeby się pomalować na rudo, może wielu was nie wiedzieliście, ale można użyć takiego pędzelka. Zaczyna się od robienia czegoś takiego. Cztery na każdą stronę, trzy kółka na nosie, zamykasz oczy, mówisz jestem rudy, jestem rudy. <laughs> Trzy razy. Jestem rudy, usuwasz usta sobie i odliczasz sobie. Trzy, dwa, jeden. I jesteś rudy! I właśnie tak się maluje na rudo. Chyba o to chodziło w komentarzu. Proszę bardzo. A więc dzięki wszystkim bardzo za oglądanie dzisiejszego filmiku. Jeśli wam się podobało, oczywiście zostawcie łapkę w górę. Jeśli będzie dużo łapek w górę, to będziemy kontynuować tą serię. I jeśli będzie bardzo, bardzo dużo, to w następnym odcinku zrobię to, co mówiliśmy z mamą. Dobra, więc kończę odcinek yy, i do zobaczenia w następnym odcinku. Subskrybujcie, by być na bieżąco. I tak się żegnam właśnie z wami. Trzymajcie się, ziomeczki. Do zobaczenia w następnym odcinku. Siema.